Nowoczesna seria CUBE podkreśla innowacyjne linie mebli, oferując mnóstwo przydatnych rozwiązań technicznych, m.in. przezroczyste osłony boczne, samozamykacze czy dostępne w standardzie metalowe wykończenia szafek pod zlew. Nowe rodzaje szafek dolnych o szerokości do 120 cm i górnych do 200 cm, głębokie wysuwane półki oraz nowe wersje szafek narożnych pozwalają optymalnie wykorzystać dostępną przestrzeń. Szeroki wybór powierzchni pozwala skutecznie wykorzystywać różnorodne materiały, np. w kolorach kwarcytu, w połączeniu z teksturowanymi powierzchniami. Dostępne są wykończenia satynowe, matowe, lakierowane na wysoki połysk, ze zdobieniami, a także rozwiązania szklane z dekoracyjnymi nadrukami do zastosowań w szafkach górnych lub we wnękach. Seria CUBE 130 przekształca Twoją kuchnię w zupełnie nową przestrzeń do przechowywania. Dzięki optymalnemu wykorzystaniu przestrzeni w szufladach i na wysuwanych półkach zostaje więcej miejsca na większe naczynia oraz przyrządy kuchenne, przy jednoczesnym zapewnieniu ich stałej dostępności i wykorzystaniu jak najmniejszej powierzchni. Dolne szafki o szerokości do 120 cm i górne szafki do szerokości 200 cm oferują nowoczesną stylistykę i jeszcze więcej możliwości przechowywania. Dzięki wsparciu opcjonalnych siłowników ServoDrive otwieranie i zamykanie drzwi jest wygodne jak nigdy dotąd. Nowe wersje szafek narożnych, np. szafki z oddzielnymi, wysuwanymi półkami i trzykomorowym podziałem, dają niespotykane wcześniej możliwości stosowania. Głębokie szuflady szafek dolnych są szczególnie wygodne do przechowywania większych naczyń i sprzętów kuchennych, m.in. butelek z napojami, dużych garnków czy wysokich opakowań. Dzięki zintegrowanym samozamykaczom drzwi i szuflady zamykają się płynnie i cicho. Hałaśliwe, trzaskające drzwiczki odchodzą do lamusa. Przezroczyste boczne ścianki szuflad zapewniają większy komfort i bezpieczeństwo, chroniąc ich zawartość przed przemieszczaniem lub wypadnięciem.
Metalowe wykończenie wnętrza szafki pod zlew jest bardziej higieniczne i zabezpiecza mebel przed niekorzystnym działaniem wilgoci. Elementy w kolorze kwarcytu można łączyć z różnymi wykończeniami powierzchni, satynowymi, matowymi lub ozdobnymi, lakierowanymi na wysoki połysk, a także z elementami szklanymi, z dekoracyjnymi nadrukami, np. w szafkach górnych lub we wnękach. Możliwości tworzenia atrakcyjnych projektów są praktycznie nieograniczone. Jeśli chcą Państwo dowiedzieć się więcej na temat innowacyjnej serii CUBE 130, zachęcamy do kontaktu. Z przyjemnością opowiemy o szczegółach naszej oferty i zaprezentujemy w praktyce szerokie możliwości oraz liczne zalety naszego modułowego systemu rozwiązań kuchennych.